Czy dla gracza World of Tanks istnieje coś bardziej kuszącego od bonusów? Na przykład za pomocą jednej akcji mogę dać Ci lekki czołg premium, 7 dni konta premium, miejsca w garażu na czołgi i załogę oraz zawrotne 200 tysięcy kredytów. A to jeszcze nie koniec, przyjacielu. Do tej listy bonusów dołączę jeszcze masę innych prezentów. Jest wśród nich jeszcze więcej bonusów, ale nie chcę jeszcze zdradzać jakich. Powiem tylko, że jest ich dużo i wszystkie pojawią się w tym filmiku. Wszystkie aktywowane na jednym koncie. Więc zostaw lajka i zasubskrybuj kanał i zaczynajmy! Najpierw pokażę Ci kody, a potem gdzie i w jaki sposób je wpisywać, aby otrzymać maksymalną wygraną i niemożliwą do pokonania kombinację. Kombinacja znaków nagrodzi Cię 3 dniami konta premium, czołgiem M1643 Szariano lub jeśli już go masz, zostanie Ci przyznanych zamiast tego 950 sztuk złota. Wraz ze złotem otrzymasz 150 tysięcy kredytów, miejsce w garażu i kilka materiałów jednorazowego użytku, 3 małe apteczki i małe zestawy do naprawy. Może filiżankę kawy na wzmocnienie. Wpisz więc ten kod CDTBP14, aby otrzymać 2 filiżanki mocnej kawy, automatyczną gaśnicę, dużą apteczkę i duży zestaw naprawczy. Duże prezenty na małą misję bojową. Wpisz go i bonusy są twoje. Jeszcze więcej kawy? Wpisz kod BSD 2024, by otrzymać 2 filiżanki więcej. Oprócz kawy otrzymasz 2 bostery, w zasadzie 2 zestawy po 2, para 50% doświadczenia bojowego, para 200% doświadczenia dla ciebie i załogi. Aktywne przez całą godzinę. Przygotuj się i farmuj jak szalony. Trzeci kod bonusowy M4A376WBP14. Odblokuje misję bojową, a później dostaniesz automatyczną gaśnicę, dużą apteczkę i kolejną dużą gaśnicę i skrzynkę coli. A tak przy okazji, wszystko co wymieniłem jest w zestawach po 2. Po zarejestrowaniu się poprzez nasz link wprowadź te kody. To łatwe i proste. Ustaw hasło i e-mail, potwierdź rejestrację przez e-mail, ukończ samouczek w grze, a potem przejdź na stronę internetową. Następnie wprowadź wszystkie kody przedstawione w tym filmie w Premium Shopie. Rejestracja oraz te wszystkie kody stworzą największy zestaw prezentów i bonusów. Nazwij to sobie jak chcesz. To najbardziej niepokonana kombinacja darmowych upominków w historii World of Tanks. Na ten moment są to wszystkie kody bonusowe, które w 100% działają, ale istnieje jeszcze kilka z ograniczonym dostępem. Idealnym kodem dla tych, którzy skorzystają z naszego linku, ponieważ działa on tylko na nowe konta, jest EHRE. Przyznaje 3 czołgi czwartego poziomu, Cromwell B, Heavy Tank No. 4, Dicker Max, każdy do wypożyczenia na 10 bitew i styl German Assault. Hand of Blood przyznaje Ci na stałe czołg T-34-85M lub 3300 sztuk złota, równe jego wartości, jeśli już go masz, a także 7 dni konta premium, 250 tysięcy kredytów i czołgi Cromwell B, T-78 i Tiger 131, każdy wypożyczony na 10 bitew.
Dzięki tym kodom zdobędziesz mnóstwo przedmiotów jednorazowych, apteczki, zestawy do naprawy, wyposażenie wypożyczone na stałe, ponad 4000 zł i 400 tysięcy kredytów. To wszystko będzie świetnie się prezentować na nowym koncie. Więc śmiało kliknij w link obecny w opisie, zarejestruj się, odbierz bonusy i graj w World of Tanks. Zachęcam do zostawienia lajków, zasubskrybowania kanału i zaznaczenia dzwoneczka, aby nie przegapić nowych filmików z bonusami lub przydatnymi poradnikami. Powodzenia i cześć!